Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj odcinek z kolekcją Łączy nas piłka sezon trzeci. Jak wiecie, jeszcze nie mam całego kompletnego albumu, brakuje kilku kart. Mam tutaj piętnaście saszetek i tak pomyślałem, nie robiłem jeszcze pojedynku pomiędzy formacjami. Dlatego wybrałem po trzech zawodników z każdej formacji oprócz bramkarzy, bo jest tylko dwóch, więc tutaj by to nie pasowało. Więc jest obrona, mamy tutaj Bednarka, Glika i Rybusa. Pomoc Błaszczykowski, Krychowiak i Zieliński. I napad Lewandowski, Milik i Piątek. Każdy ma wyrównane szanse, bo jak wiecie, każdy zawodnik ma tyle samo kart. Będziemy sobie otwierać po kolei saszetki. Każda karta liczy się za jeden punkcik. No i co? Zaczynamy. Ja oczywiście będę sprawdzał, czy wpadną moje brakujące karty. I mamy, moi drodzy, pierwszy strzał, goldzik, ale zaczynamy od początku. Kędziora, nie mamy go tutaj, jest Milik, czyli napastnicy wychodzą na prowadzenie. Później oczywiście też będziemy sprawdzać, który osobno zawodnik z tych tutaj dziewięciu miał najwięcej kart. Linetty, nie ma go, Przemysław Frankowski i Maciej Rybus, czyli obrońca. Jak tam sytuacja u Was, moi drodzy? Macie już komplecik, czy jeszcze też szukacie braków? Kędziora, ponownie Kędziora, to już trzecia jego karta, popatrzcie. Klich, Linetty i tutaj jest karta specjalna Bartosz Bereszyński. No i ten numer mi brakował, więc ładnie, jest pierwsza brakująca karta. To sobie będę tutaj na boczku układać, a my lecimy dalej. I znowu jest goldzik, pięknie. Jan Bednarek, mamy go. Pierwsza karta. Przemysław Frankowski, Kamil Grosicki, Dawid Kownacki i Jakub Błaszczykowski. Czyli Kuba również ma tutaj swoją złotą kartę, ale na razie prowadzą obrońcy. Dwie karty i znowu mamy Golda. Rybus. To jest już jest druga jego karta. Klich, Glik, popatrzcie, obrońcy. Cztery karty już. Kędziora. I tutaj Szczęsny. Szczęsnego akurat nie ma, bo tak jak mówiłem, bramkarze mamy tylko dwóch.
Jakub Błaszczykowski. Przemysław Frankowski. Tomasz Kędziora. No Tomasz Kędziora masakrycznie. Patrzcie, znowu. To już chyba jego siódma karta. I jest Arek Milik. Gdzie mamy Milika? Tutaj. I znowu gold. Łukasz Fabiański. Jest Robert Lewandowski. No napastnicy teraz podgonili troszeczkę, ale obrońcy uciekają. Kamil Glik. Przemysław Frankowski i ponownie Kamil Glik. Popatrzcie, złota karta. Czyli na razie na prowadzeniu, jeżeli chodzi o pojedynczych zawodników, Kamil Glik, trzy karty. Maciej Rybus. Trzecia również jego karta. Robert Lewandowski. Jan Bednarek. Krzysztof Piątek. Mamy Piątka. I Kamil Glik. Znowu gold. Krycha. Jest Krychowiak? Jest. Bereszyński. Maciej Rybus. Grzesiu Krychowiak i ponownie Grzesiu Krychowiak. Patrzcie, trzy karty w jednym, w jednej saszetce tego samego zawodnika. Fabian. Klich. Jest Piotr Zieliński. W końcu każdy zawodnik ma chociaż jedną kartę. Grzesiu Krychowiak i Przemysław Frankowski. Ja jeszcze oczywiście tam zerkam na braki. Bartosz Bereszyński, Robert Lewandowski, trzecia jego karta. Piotr Zieliński, Mateusz Klich i Kamil Grosicki. Również mi ta karta brakowała, więc już dzisiaj druga wpadła. Pięć saszetek do końca nam zostało. Tomasz Kędziora, Piotr Zieliński, Wojciech Szczęsny, Grzesiu Krychowiak. I chyba teraz Krycha na prowadzeniu. Pięć kart w sumie już. I Wojciech Szczęsny. Również brakuje mi ta karta. Numer czterdzieści. No dzisiaj naprawdę dobry ten unboxing. W sumie piętnaście saszetek i trzy braki już wpadły.
Teraz mamy golda kolejnego. Ale najpierw sprawdzamy bazówki. Bereszyński. Jest piona. Druga karta, piątka. Kamil Glik. Grzesiu Krychowiak i Mateusz Klich. Jego tutaj nie ma. Robert Lewandowski. Jan Bednarek. Piona. Bartosz Bereszyński i Kamil Glik. Dwie saszetki do końca. No i tutaj widzę pomiędzy obroną a pomocą będzie walka o pierwsze miejsce. Chyba że teraz napastnicy podgonią. Jest Robert Lewandowski. Piąta karta. Jan Bednarek. Arek Milik. Ponownie Arek. I Jan Bednarek tutaj. Kamil Grosicki, Bartosz Bereszyński, jest ponownie Robert, Karol Linetty i Dawid Kownacki. Tak więc, moi kochani, liczymy teraz karty poszczególnych formacji. Tutaj mamy Bednarka pięć, Glika sześć, czyli to jest jedenaście i cztery, piętnaście kart obrony. Patrzę, czy tutaj mam gdzieś długopis. Nie mam, więc musimy pamiętać. Teraz pomocnicy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście kart pomocy i teraz napad. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Czyli wygrywają obrońcy, drugie miejsce napastnicy, trzecie pomocnicy. Ja się tutaj cieszę na trzy brakujące karty. Bartosz Bereszyński, Kamil Grosicki i Wojciech Szczęsny. Ale moi drodzy, to jeszcze nie koniec. Jeszcze brakuje kilka kart. Tak więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.